Minecraft, ale Zenek kontroluje moją ilość serc.
Siema! Siema, Jofen!
Dobra, siema Zenek, słuchaj. Dzisiaj będę musiał włamać się do bazy najlepszego gracza w tej wiosce, a ty będziesz musiał mi w tym pomóc, będziesz kontrolował moją ilość serc, tylko współpracuj, Zenek, dobra?
No. Dobrze, Jofen, dobra, Jofen, a więc lecę do maszyny kontrolnej!
Dobra, leć Zenek, ja już idę. Dobra, gdzie była ta baza jego?
Dobrze, dobrze.
Tutaj? Dobra, mam, są te dywany, dobra. Dobra, jest zapadnia. Zenek, mam zapadnię.
Dobrze.
Zenek, czemu 5 serc zabrałeś?
O kurde, zły przycisk, czekaj, o, jak to się robi? O!
Dobra, trudno, wchodzę na razie z tyloma sercami. Weź to napraw Zenek zaraz, okej? Dobra, Zenek...
O kurde.
No kurde, ty nie umiesz te serca, to coś nie działa. Dobra, jest jakiś parkour.
Dobra, Jofen, daję ci na razie 30.
Dobra, dobra, Zenek. Tu jest jakiś parkour, wiesz, ja będę próbował robić. Dobra.
Jofen, bo zaraz do ciebie przyjdę i ci marchew dam.
<laughs> Cicho tam, Zenek, się skupiam tu. Dobra, ej, mam drzwi, Zenek.
Kurde, maszyna pękła! A, jak to mam naprawić?
Dobra, spróbuję z jednym. Spokojnie, Zenek, czekaj. Ej, dobra, drzwi pierwsze, drzwi drugie. Są jakieś numery i drzwi. Które mam wybrać, Zenek? Które?
Pierwsze!
Jesteś pewny?
Tak!
Dobra, szybko. Jest skrzynia, otwieram. Jest! Diamenty, złoto. Biorę wszystko. Dobra, teraz tylko.